W ofertę wrzucamy oto takiego Forda Bronco. Dość ciekawa pozycja. Dlatego wybraliśmy nietypową scenerię. Auto sprowadzone z Ameryki. Ma swoje plusy, ma swoje minusy. Z kolegą oceniliśmy, że czego brakuje? Połowy silnika i koła z tyłu. Natomiast bardzo fajnie skonfigurowany, piękny fotel. Fajne animacje. No, jak to Ford. Bronco Mode. Mógł mieć jakiś szyberdaszek, no ale na terenówkę byłby wtedy mniej, mniej e, sztywny. Natomiast no, ratuje go ta tapicerka na pewno. Ktoś szuka nietuzinkowego samochodu, to zawsze może nas odwiedzić. Gadżet. Wrzucamy zakupki, żeby nie otwierać całego bagażnika. Przecież otwieramy sobie drzwi. No, kawałek tego bagażnika mamy. Całe koło, więc ktoś może sobie wsadzić gaz, jak lubi. I wtedy koło na zewnątrz albo na dach. Więc są tego zawsze jakieś plusy. Więc nie wiem, nie za wiele wiem o tym samochodzie, więc nie będę tutaj się mądrzył. Typowy amerykański cudaczek. Natomiast piękny przód. No piękny przód. Wygląda co najmniej, jakby tam było z pięć litrów, a tu raptem jeden pięć. jeden pięć EcoBoost, czyli będzie jeździć ekonomicznie i może nawet tanio. Więc gdyby ktoś szukał takiego auta, to link poniżej do ogłoszenia, pełna oferta tutaj.